Łęczna. Miasto 20-tysięczne, kojarzone z Bogdanką i z węglem. To teraz. Ale wcześniej była to mieścinka niewielka, ale jeszcze trochę wcześniej, powiedzmy, to był początek XX wieku, ale wiek XIX to było miejsce ogromnych jarmarków. Spędzano tutaj, były jarmarki bydlęce, jarmarki końskie, spędzano po kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy koni, kilkadziesiąt tysięcy wołów. Europa Zachodnia swoje wojska w konie zaopatrywała w Łęcznej. Stąd pędzono ogromne stada wołów na zachód jako wyżywienie dla wojsk. I stąd Łęczna naprawdę znaczyła. Obrót wynosił prawie 1 000 000 rubli, a w tamtych czasach oprócz rubli były drobniejsze kopiejki. Mało, że były kopiejki, były pół i ćwierć kopiejki, czyli wartość rubla była ogromna i kwota 1 000 000 rubli jest w tej chwili prawie że niewyobrażalna. Co nam zostało z tamtego czasu? Co w samej Łęcznej, co w mieście możemy zobaczyć? No jest jedna rzecz, unikalna zresztą w skali i kraju, i chyba świata, to, że Łęczna, w sumie <laughs> miasto w tej chwili dość spore, ale kiedyś mieścina nieduża, miała trzy rynki i ma je do tej pory. Jest rynek trzeci u zbiegu Wieprza i Świnki. Jest rynek drugi, idący bardziej w centrum, i rynek pierwszy. Oczywiście w tej chwili ktoś przyjedzie i będzie szukał i nie znajdzie pierwszego, bo jest plac Tadeusza Kościuszki. Ale nazwa ta powstała dopiero po 1918 roku. Wcześniej był to rynek pierwszy. Także mamy układ urbanistyczny trzech rynków. Co jeszcze? Nie zachował się ratusz, widoczny na obrazie Norblina z początku XIX wieku. Ślad po nim to jedynie obecny Urząd Stanu Cywilnego, które kiedyś było pomieszczeniem wartowni, tak zwany Ceckhaus. Jest jeszcze jedna rzecz, którą jeszcze można zobaczyć, aczkolwiek już się mocno zmieniła. Dom zajezdny. Kiedyś tych domów zajezdnych było w Łęcznej dużo.
Dom zajezdny. Nie należy mylić z zajazdem. Dom zajezdny jest domem prywatnym, który właściciele na okres jarmarku wynajmowali przybyłym kupcom. Zarówno tym, co chcieli sprzedać, jak i tym, co chcieli kupić. Dom taki to jest ogromna budowla, która w większej swojej części wewnątrz ma pomieszczenie, żeby zmieścił się wóz i konie. Mało wóz mógł nawrócić w środku. Więc oczywiście musiała być odpowiednio szeroka bramka, żeby wjechać. Natomiast część mieszkalna to były kilka malutkich pokoików, które były zajmowane przez właśnie tych kupców. Oczywiście, że na okres, kiedy kupiec zajmował budynek, mieszkańcy musieli się wynieść albo do stodoły, które to zresztą jak w każdym porządnym mieście, stodoła nie była przy gospodarstwie, przy budynku, tylko była osobno za miastem, żeby w przypadku pożaru ogień nie przeniósł się na budynki mieszkalne. Jarmark odbywał się 2 razy do roku. Powiedzmy na okrągło po 10 dni. Zapłata za wynajęcie na czas jarmarku takiego budynku musiała być odpowiednio wysoka, skoro się to opłaciło i często starczało na resztę roku, żeby przeżyć. Mamy w tej chwili już tylko jeden z tych budynków, możemy go jeszcze obejrzeć. Mamy zdjęcia z czasów, kiedy on w zasadzie spełniał prawie że jeszcze swoją rolę. Ten dom, ale bryłę swoją jako taką jeszcze zachował.